Jesteś rodzicem, nauczycielem dziecka w wieku przedszkolnym i zależy Ci na prawidłowym kształtowaniu jego umiejętności matematycznych? Projekt Czas na matmę jest więc dla Ciebie. Poprowadzimy Cię krok po kroku przez zestaw ćwiczeń inspirowanych naukowo sprawdzonym przez panie profesor Edytę Gruszczyk-Kolczyńską i magister Ewę Zielińską programem nauczania matematyki przeznaczonym właśnie dla dzieci w wieku przedszkolnym. Projekt Czas na matmę to zestaw ćwiczeń z dwunastu obszarów. Orientacja przestrzenna, rytmy, liczenie obiektów, klasyfikacja, wspomaganie rozwoju operacyjnego rozumowania, intuicje geometryczne, mierzenie płynów, mierzenie długości, waga i sens ważenia, rozwiązywanie zadań arytmetycznych, konstruowanie gier, zapisywanie czynności matematycznych. W każdym z obszarów znajdziesz ćwiczenia na różnych poziomach trudności, które realizuj z dzieckiem z zachowaniem podanej kolejności. Poziomy trudności oznaczone są kolorami. Zacznij od koloru żółtego. Możesz realizować jednocześnie propozycje z różnych obszarów. Ważne, żeby były oznaczone tym samym kolorem. Na przykład orientacja przestrzenna jeden, rytmy jeden, liczenie obiektów jeden. Kolorem zielonym oznaczone są te elementy projektu, które warto z dzieckiem zrealizować tuż przed pójściem do szkoły.